Yksi, kaksi, kolme, neljä!
W tym roku Niebocko znowu udowodni, że jest podkarpacką stolicą folklorystycznych występów artystycznych. Ponad 150 tancerzy reprezentujących 6 państw wystąpi na niebockiej scenie. Ten wyjątkowy, międzynarodowy dziecięcy festiwal folklorystyczny należy do grona najważniejszych dorocznych imprez w gminie Dydnia, a pewnie i na całym Podkarpaciu. Festiwal Dzieci Gór i Dolin zachwyca zarówno wiernych bywalców festiwalu, jak i nową, ciekawą tego wydarzenia publiczność. Festiwal oferuje więcej niż tylko występy artystyczne. Jest czas na integrację uczestników z publicznością w pięknych krajobrazowo okolicach, przeplecionych wstęgą Sanu. Emocje, energia, tradycja, radość i przyjaźń. Festiwal Dzieci Gór i Dolin to festiwal, którego szukasz. Zapraszamy!